Śniadanie meksykańskie jajkiem stoi. I tutaj w restauracjach meksykańskich jajka na śniadanie możecie znaleźć w kilku wersjach. Są to jajecznice, są to jajka sadzone, są to omlety i każda z tych potraw jest w iluś wariantach. My mamy jajecznicę. Pojechaliśmy, że tak się wyrażę, klasyką. To, co mam ja, to jest jajecznica a la mexicana, czyli jajecznica trzykolorowa nawiązująca do flagi meksykańskiej. I tak, poza jajkami mam tutaj pomidora, tak, i nie wiem, czy nie jest to papryka? Nie, tu jest chyba sam pomidor. I jeszcze mam, słuchajcie, nie wiem, co to jest, czy to jest jakieś mięso? Nie, to jest po prostu jajko. Pyszna, lekko słona jajecznica. Do tego jest, jak sądzę, pasta z fasoli czarnej. Tak. A w paście z fasoli czarnej mam coś, co większość z nas zna pod nazwą mm, nachos. A oni tutaj tego słowa nie używają. To są totopos. To są chrupki, takie trójkąty z mąki kukurydzianej, smażone, twarde. Hmm. Jak ktoś lubi chipsy, to polubi i totopos. A to jest jajecznica z chorizo, wersja pana operatora. Zaraz wam powiem, jak smakuje wersja operatorska. No chorizo nie pożałowali, naprawdę, chorizo jest. Nie jest jakieś bardzo pikantne, aczkolwiek papryka w chorizo wyczuwalna jest bardzo, bardzo. Przesunę jajecznicę, ponieważ przejdę do czegoś, co bardzo lubię, a mianowicie guacamole. I guacamole mm, też zaznaczajcie to w meksykańskich restauracjach, chyba że bardzo lubicie bardzo pikantne rzeczy. Jeżeli nie, zamówcie sobie guacamole sin picante, czyli łagodne, w miarę łagodne. I rzeczywiście myśmy wzięli wersję łagodną i ona łagodna jest, czyli nie zabija i nie wypala. Mm. Idealne, kremowe, pyszniutkie, niezabite limonką, niezabite przyprawami, po prostu awokado w czystym, najlepszym wydaniu. I słuchajcie, Europejczycy mają chleb, a ich chlebem jest tortilla. I ta tutaj jest ręcznie przygotowywana, nie wiem, czy widać, parująca, świeżutka, kukurydziana tortilka, miękka, taka sprężysta, elastyczna.
Jak to tortilla, po prostu mąka, woda, być może jakiś tłuszcz, ale do jajeczniczki zapewne idealna. Także słuchajcie, pamiętajcie, sin picante i pamiętajcie totopos, nie żadne nachos. Smacznego! W artystycznej dzielnicy Coyoacán rzuca się w oczy szafierowy budynek, stojący wśród bujnej roślinności. Jest to muzeum Fridy Kahlo, urządzone w domu rodzinnym malarki. To tutaj Frida przyszła na świat i mieszkała z rodziną, a potem również z mężem Diego Riverą. Znajdziemy w nim wiele pamiątek po Fridzie, jej zdjęcia, obrazy, przedmioty z codziennego życia.
Dużą część zbiorów stanowią rzeczy związane z chorobą malarki, jak również kolekcja jej ekscentrycznych strojów i dodatków. Muzeum Fridy jest bardzo oblegane. Bilety kupicie jedynie przez internet i z dużym wyprzedzeniem. Katedra Metropolitalna w Meksyku jest największą i najstarszą katedrą w Ameryce. Budowę świątyni rozpoczął w tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku Hernán Cortés, hiszpański zdobywca, wykorzystując do budowy kościoła kamień ze zburzonych indiańskich świątyń.